Wszystkiego najlepszego, radości, szczęścia, moc, słoneczka wesołego, snów pięknych co noc. Śpiewając idź przez życie, rozkwitaj jak ten kwiat, przy dobrym apetycie i w zdrowiu sto lat. Pieniądze szczęścia nie dają być może, lecz kufereczek, stóweczek, daj Boże. Wakacji w Złotym Brzegu, podróży morskiej też. Wszystkiego najlepszego, wszystkiego czego chcesz.
Ludzie nienawidzą się nawzajem, taki już niedobry świat. Dla mnie w restauracji czy w tramwaju każdy człowiek jest jak brat.
Życzliwości w piersiach tyle ma się, że aż ona kipi wprost. Nawet kiedy w lustro spojrzę czasem, myślę sobie, miły gość. Wszystkiego najlepszego, radości, szczęścia, moc, słoneczka wesołego, snów pięknych co noc. Roboty nie za wiele, choćby przeleciał czas. W tygodniu trzy niedziele, to norma w sam raz. Pieniądze szczęścia nie dają, być może, lecz kufereczek, stóweczek, daj Boże. Segmentu rodzinnego i czterech kółek też. Wszystkiego najlepszego, wszystkiego czego chcesz, wszystkiego czego chcesz.